Dzień dobry kochani, jest jak widzicie po 8:00. Zapraszam na kolejnego vloga i dzień ze mną. Pokażę wam, jaka piękna pogoda mnie dzisiaj przywitała. Po prostu taka deprecha, że brak słów. Wczoraj było pięknie, a dzisiaj o, proszę bardzo. Piękne zachmurzenie. Śniadanko gotowe. Wafel ryżowy z pomidorem i szczypiorkiem. Tak zaczynam dzień. Smacznego! Teraz siedzę, dopijam moją herbatkę w kubku właśnie z flamingiem, z Pepco kupionym. Oglądam sobie na YouTubie Lucynkę. Nowy filmik wrzuciła. No i przeglądam gazetkę z Lidla. I powiem wam, że chyba się wybiorę, bo mięso jest w dobrej cenie. <clears throat> Przepraszam, ale jeszcze mam chrypkę z rana. Mięso jest w dobrej cenie, właśnie te duże za 7 zł i ogólnie jeśli ktoś ma dzieciaki, to mnie ogląda, to teraz jest taka akcja, że jak się wyda 30 zł, to jakąś figurkę ma się z takich właśnie zwierząt, <laughs> no jak to się mówi, dzikich. No ale zobaczmy, co tutaj jeszcze jest właśnie z tego mięsa. Ogólnie fajna jest ta gazetka, tak dużo jest fajnych warzyw. Ale chciałam na mięso jeszcze zobaczyć. Czekajcie. W ogóle jest, teraz są hiszpańskie produkty w Lidlu. Także was zachęcam. No różne są ceny, ale na przykład tutaj macie o coś słodkiego, taki jakiś nougat, no ale 15 zł. No różne rzeczy, lemoniada. Także możecie się wybrać, ale mięso. Aha, to jest to, to jeszcze kupię, gdzie to było? Chyba to jeszcze kupię, gulasz. Także niebawem wybieram się do Lidla. Także kochani, już jestem tutaj z wami, razem już się pokazałam. Chciałam wam pokazać tak na szybko właśnie co sobie ostatnio kupiłam i może was postawię i wam pokażę. Także już zaczynam. Ostatnio, tak jak wam mówiłam, kupiłam sobie ten puder. Udało mi się znaleźć w innej Biedronce. Za 13 zł. Bardzo jasny, jak ktoś jest blady, to się nadaje. Taki lakier w Rossmannie za chyba 6 zł z jakiejś nowej kolekcji. I to jest numer... Jaki to jest numer? Wiecie co? Czy tu jest numer? Nie wiem. Sobie zobaczcie tu. Nie wiem. No tak, to nie widzę żadnego numeru. No i w ogóle mój hit. Czekajcie, tylko założę sobie.
Który po prostu byłam ostatnio właśnie z Radkiem w Sinsayu i postanowiliśmy, że kupię sobie taki zegarek. To wam pokażę, właśnie ma taką różową tą. Niby się wydaje pozornie taki, wiecie, nijaki, ale teraz wam wrzucę klip właśnie, który pokaże, znaczy, który <laughs> wam pokaże, jak on się w środku ładnie błyszczy. Tak jak widzieliście, no po prostu na tarczy jest no kosmos po prostu błyszczenia. I chcę wam pokazać jeszcze dwie rzeczy do ubrania. Tak trochę obniżę tą kamerę. Pierwszą rzeczą jest taki sweterek. On ma takie dłuższe rękawy. Kupiłam go w lumpeksie za 15 zł. Wiecie, takie w kropki, po prostu ma taki wzorek w kropki. Jest w kolorze takim szaro-brązowo-beżowym. Coś w tym stylu. Ja sobie te rękawki zawsze tak podwijam, bo jakoś tak mi się wydaje, że jest lepiej. I do tego, sorry, że szeleszczę, kupiłam taką skórzaną kurtkę. Chciałam czarną, ale no, wiecie, nie było. No to mówię, dobra, przymierzę wam od razu. To mówię, dobra, wezmę sobie tą za 20 zł. A i tak poszłam w najdroższym dniu, bo normalnie za te dwie rzeczy bym zapłaciła 10 zł, ale poszłam po prostu nie w ten dzień, co trzeba. Także tak wygląda kurtka. Wiecie, ma tutaj zameczek i 20 zł i ona jest, zaraz wam powiem z jakiej firmy. Bo obie rzeczy są chyba z tej samej firmy, mi się zdaje. Only. Jeśli ktoś kojarzy tą firmę, to dajcie znać. A sweter jest chyba z Bonity. Tak mi się wydaje. I ogólnie powiem wam, że odkryłam ten taki właściwie to jest outlet ciuchów właśnie. Oni przywożą chyba je z Niemiec. I powiem wam, że naprawdę dużo było super w ogóle marek takich drogich. I nawet była torebka z Michaela Korsa, tylko <laughs> Radek się śmiał, <laughs> bo chciałam wziąć ją sobie. I Radek się śmiał, bo w tej, wiecie, w tym logo tam, gdzie są poprzybijane te literki, to brakowało tej pierwszej M. Ja mówię, kurczę, no przecież to nie ma znaczenia, można to wziąć. No ale, wiecie, ostatecznie nie wzięłam. Czekajcie, siądę sobie. Ostatecznie nie wzięłam i planuję się wybrać w któryś czwartek tam jeszcze raz, żeby sobie, wiecie, jakieś spodnie kupić, jakieś sukienki. No, także jestem zadowolona. Dajcie znać w ogóle jak te rzeczy, bo moim zdaniem są super. Także ja się ogarniam i lecę do tego Lidla. No, jeszcze chciałam, kochani, poruszyć taki jeden temat. Schowałam się tutaj, wiecie, za kuchnią, bo gotuję sobie właśnie obiad.
Ale chciałam poruszyć temat Big Brothera. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na ten temat, bo ja tak krótko wam powiem, że ja oglądałam wczoraj i musiałam po prostu w połowie wyłączyć, bo nie mogłam po prostu tego zdzierżyć. Dla mnie to jest nudne. To już nie to samo co kiedyś, wiecie, nie ma już tego klimatu. Moim zdaniem właśnie ta chata jest taka mało przytulna, taka, wiecie, jakaś taka surowa. Jeśli chodzi o uczestników, to spodziewałam się, że będą tacy, wiecie, jak w Warsaw Shore, ale są bardzo tacy zróżnicowani z różnych środowisk i może, wiecie, no może między nimi mogą być jakieś konflikty, no ale chyba o to chodzi. W każdym razie myślałam, że pominą fakt użycia youtubera dla oglądalności, no ale no cóż. Widocznie to się teraz sprzedaje i wszędzie, i w reklamach, i wiecie, i wszędzie są po prostu youtuberzy. No mam nadzieję, <laughs> że wprowadzi coś ciekawego do tego programu. No a resztę to już zostawiam wam, możecie pisać mi na dole w komentarzu, co sądzicie na temat tej nowej edycji. No i tyle, no. Także zapraszam was do dalszej części. No hej kochani, ja już jestem w domku. No i odzywam się do was i chcę wam pokazać w ogóle kwiatka, bo Radek mi ostatnio kupił. Trochę już jest, wiecie, no już troszeczkę postał, ale no śliczny. Bo tamte, wiecie, tulipanki mi zwiędły, więc postanowił mi kupić następny, no i trochę już postał. <laughs> Ale w tym domu jest tak ciepło, że może tutaj kwiatki to, wiecie, różnie z tym. No i co? Teraz myślę, że się zabiorę za gotowanie ryżu do obiadu, bo znowu zrobiłam mięso kurczaka właśnie i do tego będę miała ryż. Także tak. Nie wiem, czy wam pokazywać ten obiad, no bo wiecie, to żaden szał, no ale może jak zrobię, to nakręcę taki mały klip. No i później wybieramy się właśnie z Radkiem na miasto, żeby zobaczyć, wiecie, taki mały, romantyczny spacer, wiecie, po rynku. To wam troszeczkę pokręcę, ale telefonem, bo nie będę brała ze sobą aparatu. No i podejrzewam, że później będziemy sobie razem wspólnie siedzieć, także teraz zapraszam was na te klipy z miasta, które mi się udało nagrać i do zobaczenia za chwilę. Tak wygląda mój obiadek. Zdecydowałam się na makaron kukurydziany. Tu mam kurczaka, którego sama jakby zrobiłam. Gdzieś tam na moim kanale jest przepis, jak robię kurczaka takiego w przyprawach. Do tego mam zieloną sałatę, no i herbatę z cytryną. Także tak wygląda obiad.
Kochani, my już przyszliśmy do domu. Powiem Wam, że troszeczkę się nachodziliśmy. Mam nadzieję, że Wam się podobały te krótkie wstawki właśnie z miasta. Dzięki, że znowu tu zajrzeliście. Mam nadzieję, że taki mały vlog się Wam spodobał. Ściskam Was ciepło. Całuję, pa pa!